Logarytm przy podstawie czterech z pierwiastka z pięciu oraz logarytm przy podstawie dwudziestu pięciu z szesnastu. Widzimy, że tutaj w tym przykładzie mamy różne podstawy, czyli będzie trzeba te podstawy pozamieniać. Mamy tak, logarytm przy podstawie a z b i teraz nie podoba nam się ta podstawa, więc możemy sobie wprowadzić jakąś inną. I teraz, i teraz to b ląduje tutaj na górze, a to a ląduje tutaj na dole. Czyli w ten sposób możemy sobie wprowadzić jakby nową podstawę. Zobaczmy. To zadanie można rozwiązać na dwa sposoby, zamieniając tutaj podstawę albo tutaj podstawę. Zamieniamy sobie, zamienimy sobie tutaj podstawę, czyli chcemy mieć podstawę z czterech, czyli korzystamy z tego wzoru, tutaj będzie podstawa z czterech i podstawa z czterech, tak? No i teraz to musimy wrzucić tutaj na dół, czyli tu będzie dwadzieścia pięć, a to musimy wrzucić tutaj na górę, czyli będzie szesnaście. No i teraz widzimy, że tutaj elegancko jest coś podobnego, bo jest podobna podstawa i podobna liczba w, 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 w jakby nawiasie, tak? Była też jakaś potęga pięciu. A tutaj jest potęga czterech, czyli mamy tak, logarytm przy podstawie cztery z pięć do jednej drugiej. Tutaj razy logarytm przy podstawie cztery z czterech do drugiej, a tutaj logarytm przy podstawie cztery z pięciu do drugiej. Czyli już coś się dobrego dzieje. Tutaj będzie po prostu dwa, tak? Czyli na górze sobie przepiszemy to, cztery z pięciu do jednej drugiej, czyli de facto jedna druga e, logarytm czterech z pięciu, tutaj będzie dwa logarytm czterech z pięciu, no i tutaj jeszcze razy to, czyli razy dwa. No i to sobie skracamy, tutaj mamy jedna druga przez dwa, czyli jedna czwarta razy dwa, czyli po prostu jedna druga.